Jeśli masz kredyt gotówkowy, to zapamiętaj tą datę. trzynastego lutego dwa tysiące dwudziestego piątego. Co się wtedy wydarzy? Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej odpowie na kolejne pytanie dotyczące właśnie sankcji kredytu darmowego. Nie będę tutaj Wam przytaczać dokładnie, jakie są te pytania, bo to nie o to chodzi. Ja je po prostu Wam opowiem. Czyli tu chodzi o R R S O, czyli roczną rzeczywistą stopę oprocentowania. Banki przez to, że dopisują swoją prowizję i czasami ubezpieczenie do kapitału, to R R S O jest zawyżone. Kolejne pytania dotyczą obowiązku informacyjnego. Czy banki dopełniają obowiązku informacyjnego, nie informując Cię o pewnych sytuacjach? I według mnie najważniejsze pytanie dotyczy naszej polskiej ustawy z dwa tysiące jedenastego roku o sankcji kredytu darmowego, czyli karze dla banku. Jaką karę musi ponieść bank za to, że zastosował nieuczciwe zapisy? Pytanie brzmi, czy nasza ustawa jest zgodna z europejskimi zasadami, z europejskim prawem, jeśli chodzi o ochronę konsumentów. Więc pamiętajcie, trzynastego lutego dwa tysiące dwudziestego piątego roku może się okazać, że to będzie pechowy dzień dla banku. Ja myślę, że na pewno się tak okaże.